Siema wszystkim, witam w The Forest, ja jestem Stuu, dzisiaj wam pokażę czegoś, czego jeszcze nie widzieliście kiedykolwiek w życiu The Forest. To jest tajemnica w ogóle, którą odkryłem i obiecałem wam, że pójdziemy tam, ale zastanawiam się, czy zrobić odcinek, że szykujemy się, żeby tam iść, bo na razie nie mamy wystarczająco rzeczy, albo idziemy tam od razu, więc daję wam teraz szansę, 30 tysięcy lajków, idziemy tam w tym odcinku, odkrywam tą tajemnicę i widzicie wszystko. No a tak to będziemy się zbierać powoli, więc no macie czas teraz, macie czas teraz zostawić tego lajka, jak chcecie. Czekam. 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 No dobra, nie musicie koniecznie zostawić tego lajka, ja po prostu chciałem, bo znajdywanie tego miejsca, znajdywanie tego, co dzisiaj będziemy znajdywać, co wam będę raczej pokazywać, to zajęło mi bardzo długo czasu, ponad tydzień szukania, szczerze mówiąc, i live streamów, żeby odkryć tą tajemnicę, więc ta tajemnica naprawdę jest, obiecuję wam, jest warta 30 tysięcy łapek, bo pokażę wam, jak wejść do tego największego kratera i co tam jest i w ogóle masakra, jeśli chodzi o fabułę gry, jeśli chodzi o wszystko, co jest związane z rozkręceniem gry, każdy update i co jest dodawane, to dużo rzeczy, wiesz, nie mówią, jest, wiesz, zrobione w zasadzie w sekrecie, tak? Tajemnice gry i fabuła gry jeszcze nie wiemy za bardzo o tym, więc w każdym razie to jest dla nas to odkrycia, a ja chyba mam największe postępy w odkrywaniu tego, więc naprawdę... O, zabiłem wiewiórkę, przykro mi, kumplu. Kumplu, czemu tak machasz ogonem? Halo? No okej, <laughs> to se machaj, dobra, idziemy tam, szczerze mówiąc nie jesteśmy tak naprawdę gotowi, nie mamy wystarczająco rzeczy, bo no circuit boardów mamy, trochę zbroi sobie ubiorę, no może mam jedną zbroję, nie mamy wystarczająco bomb, ale myślę, że sobie poradzimy, zrobimy taki szybki run through tego cave'a i do wszystko, co będę wam dzisiaj pokazywać, bo w ogóle jakieś struktury związane z UFO i tak dalej. Miałem przygotować się do tego, ale tak naprawdę, no chcę być pierwsza osoba na YouTubie, żeby pokazać to, bo po prostu chcę być, ja lubię takie rzeczy, lubię być pierwszy w różnych sprawach, więc i szczególnie jak chodzi o odkrywanie tajemnic gier, więc idziemy do tego cave'a. Na mapie teraz wam pokażę dokładnie, gdzie ten cave jest, zaznaczę go, jakbyście chcieli sami go odwiedzić i odkryć tą samą tajemnicę jak ja i wejść do tego całego krateru, który jest ogólnie w tej grze. Jeśli nie wiecie, o jaki krater chodzi, to dowiecie się też w tym odcinku. W każdym razie zbieramy się do tego miejsca, ale to trochę drogi jest, to jest tam, więc na mapie, jak mówiłem, pokazałem wam dokładnie, gdzie to jest, a ja już się transportuję tam, żebyśmy mogli wejść do tego cave'a. Dobra, a więc jesteśmy na miejscu, mniej więcej tutaj jest taka skała, tam widzimy widok na morze, jakby co, a wejście do cave'a jest dokładnie w tym miejscu tutaj i będziemy do niego wchodzić. Tutaj są po prostu rzeczy rozpierdolone, żeby wam pokazać po prostu, że no tutaj możecie przejść. W razie czego zająłem trochę czasu też, żeby nazbierać water breathera, który, znaczy red breather, który pozwala nam oddychać pod wodą. Mamy tutaj kanistry, tutaj wystarczająco, żeby pływać. Potrzebne jest to do tego cave'a, bardzo polecam.
Też znalazłem climbing axa, ale wszystkie te rzeczy mogę pokazać. Jeśli będziecie ciekawi, to zostawcie lajka pod filmikiem, to będę się starał pokazywać też, gdzie możecie znaleźć te różne rzeczy, bo ja wiem gdzie, mniej więcej gdzie wszystko jest teraz. Latarka jest teraz, w nowym update'cie pojawiła się nowa latarka, więc nie musimy nawet do cave'a wchodzić, żeby ją znaleźć. Ona leży właśnie w randomowym miejscu. I do... O kurde, a zegarki, zajebiście. Uuu, superelo! Dobra, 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 elegancko. No teraz mówiłem, że jest starszy nam bomb, ale jednak będzie starszy tutaj, będzie starszy tutaj, dużo mobów mamy strasznie. Mogłem jednak swoją drogą iść po flare guna, którego jeszcze nie mamy, ale będziemy mieli na odcinkach, pokażę wam też dokładnie, gdzie znaleźć. To po prostu mega się jaram, bo kurde, no, tajemnica, kurde, całego foresta tutaj może być. Odkrycie, znajdywanie syna może tutaj nawet być. Ale powiem wam tak, tutaj jest dużo, dużo, strasznie dużo. Czekaj, co tu się dzieje? Co ja... To jest głębokie, bo nie widzę, czy jest głębokie, czy nie. Dobra, zejdziemy po linii, żeby nie ryzykować. Ale można czasami glitchować się po teksturach, czyli tak skakać po ścianach, tak jakby po tych teksturach, co widzimy przed sobą. Już jest dół? Okej, mogliśmy jednak skoczyć. Dobra, czyli jednak jest czas, żeby wziąć nasze to i podpalić. Podpalić! No, to chyba sobie żartujesz! Nie mogę podpalić! Fuck! Dobra, coś się zbugowało, ludziska. Nie wiem, o co chodzi. Czasami tak jest, czasami trzeba poczekać sekundkę, aż się odbuguje. Nie! Spinaj się! No chyba cię posrało. Chyba cię normalnie pogięło. Dobra, wszystko jest jednak w porządku. Możemy iść naprzód. Odbugowała się gra. Czasami się tak buguje. Trzeba po prostu poskakać, porobić kilka rzeczy, aż się odbuguje. O, ty mordu, ty tego... Zmienili to w update'cie. Takich mobów jeszcze tutaj nie było wcześniej. Dobra, będziemy musieli... A, on jeszcze żyje. Będziemy musieli wziąć... Dobra, przebiegniemy go, bo po prostu to jest dopiero początek cave'a, nie mamy jednak czasu zwiedzać tych wszystkich rzeczy tutaj, bo chcemy dojść do najważniejszej, najciekawszej części cave'a. Oczywiście to będzie to, co czeka nas na samym dole, na samym końcu. To jest akurat, faktami mogę powiedzieć, to jest najgłębszy cave w całym foreście, więc na pewno będzie najciekawszy. I zobaczymy tutaj, jeśli się nie mylę, ostatnio były TNT, czyli dynamit tutaj był. Jeśli możemy iść jeszcze raz, tu jakieś rzeczy są, spoko, weźmiemy. Jeśli możemy jeszcze raz wziąć ten dynamit, dobra, widzę, że tutaj jednak w tym miejscu akurat nic się nie zmieniło, te małe dzieciaki nadal są. Ale tam też jest TNT, więc fajnie było wziąć ten TNT. Weźmiemy sobie molotowa, najlepiej działają molotowy na te dzieciaki, bo od razu się podpalają i giną. Albo katana też jest spoko, ale katana, wiesz, będzie ciemno, nie chcemy katany <laughs> i akurat nikogo nie trafiłem. Dobra, to niech będzie mała sikierka podpalona. Szybciej atakuje, więc warto akurat ją wykorzystać w tej sytuacji. Szczególnie dla tych małych babiesów. Dobra, lecimy, lecimy. Te skrzynki są nieważne. I są dzieciaki, podpalony, podpalony, oh my god! Oby mnie tylko nie zabili. Dobra, tamci są podpaleni. Weźmiemy ten TNT i spadamy stąd. Gdzie to było? Tutaj, tu jest, tu jest. Halo? Halo?
O nie, to nie to. <laughs> Musi być obok. Czekaj, bo te dzieciaki mnie atakują. Jeszcze trochę się boję. Trochę się boję. Dobra, podpalam, podpalam, podpalam. Wiem, nie wiem, czy fakt jest akurat to, co teraz powiem, ale zajebiście. Weszedłem do wody, <laughs> zgasiłem pochodnie. Nie, nie to chciałem zrobić. Nie wiem, czy to jest prawda, czy jak używasz kilka tych materiałów i łączysz je z sikierką na przykład, to czy wtedy faktycznie... O, co się stało? Czy wtedy faktycznie dłużej się trzyma ten ogień? Sprawdzałem to i jakoś dla mnie nie było różnicy, ale wiesz, tak naprawdę nie mogę się tego upewnić, więc w razie czego mały protip, ale nie wiem, czy faktycznie to działa. Dobra, zbieramy to. Jedziemy. W ogóle jutro nagrywam z Nitrozyniakiem fanarty, więc szykujcie się. O kurde, ale się zbugował. Szykujcie się na naprawdę śmieszny i mega odcinek. Widzę, że jednak zmienili to. A nie! Czyżby był dynamit? Jest dynamit, więc jest wszystko tak, jak się spodziewałem. Teraz będziemy schodzili tam na sam dół. To jest naprawdę ogromny cave, ale wiesz, nie chcę tutaj za dużo mówić, nie chcę za dużo pokazywać też, żebyście mogli też sobie eksplorować, ale mówiłem, jak mówiłem, warto wziąć kilka rzeczy, szczególnie latarkę i tak dalej, bo jest dużo podwodnych wejść też, które jeszcze dzisiaj sprawdzimy. Jest jedna rzecz, która jeszcze nie wiem, co jest i co tam będzie, i ją po prostu odkryjemy tutaj. Można zeskoczyć, jest bezpiecznie, ale na drugim, naprawdę uwierzcie, znam ten cave, serio dosłownie na pamięć już. Pierwszy ten, a drugi schodzimy, żeby było bezpiecznie. Jeśli nie macie sprzętu do spinania, chcecie też dojść na sam dół tego cave'a, pokażę wam i dokładnie jak to zrobić. Jest na to technika, jest na to mały trik. I zaraz właśnie wam pokażę, jak to działa, bo można przejść to ze sprzętem do spinania, ale można też to przejść bez. I my będziemy przechodzili teraz bez. Chyba że coś zmienili, ale nie zmienili. Przeskakujemy to tutaj. Dobrze jest. I przechodzimy. Przechodzimy tutaj naokoło tego. <laughs> Kurde, uwierzcie mi, tak długo trwało, żebym nie umarł. Ile razy musiałem umierać, żeby to wszystko dla was i w sumie dla siebie odkryć też. Dobra, i teraz skaczemy powolutku, powolutku na to. Dobra, lecimy! Stracimy trochę HP, od razu możemy medication sobie wziąć, czyli tabletki. I w tamtą stronę można przejść dalej do innego cave'a, ale nie chcemy tam na razie iść. Nas bardzo... A nie, w tamtą stronę, przepraszam. Tam można też iść, tam jest jakiś ziomek w sumie, ja bym tam poszedł, ale jest... Ja wiedziałem, że ty tu będziesz! Wiedziałem, że ty tu będziesz! No nie, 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 nie. Ty sobie tam... <laughs> Dlatego tam nie szedłem ostatnim razem. Dobra. Teraz Najtrudniejsza część tej całej zabawy. To jest schodzenie po tym wodospadzie bez tracenia HP. Róbcie tak jak ja, będzie ok, a jak nie gracie w ogóle Foresta, ale po prostu jesteście zaciekawieni, to po prostu sobie obserwujcie i patrzcie, co tu się ciekawego dzieje. Aha, teraz jest zejście na tą platformę. Na tą platformę można zejść w inne sposoby. Tutaj można ze sprzętem do spinania przejść na... Można czy nie? Nie można! Nie można! Czy można? Czy muszę go wyciągnąć? O ty! Można przejść na ukos. Ale jak mówiłem, obiecałem, pokażę wam bardziej hardkorowy taki YOLO styl, żeby zejść na dół. Dla tych, którzy nie odkryli jeszcze tego sprzęta. Więc shiftem, rogowym skokiem, żeby skakać dalej. Schodzimy powolutku. Powolutku, powolutku. Tutaj mega trzeba uważać. Trzeba jednak spadłem trochę nie tam, gdzie chciałem iść. Dobra, uwaga teraz. I tutaj do tego rogu musimy się dojść. Zajebiście. Jesteśmy. Teraz spadł na to. I tutaj w lewo, lewo. Teraz lewo jeszcze raz. Na ten kamyczek. O, bum. I prawie jesteśmy praktycznie na samym dole już. Tylko... O, o. I tutaj już widzimy pierwszą rzecz tajemniczą. Tu mogę stracić HP. Nie, nie straciłem. Zajebiście. To nawet lepiej. Zeszedłem bez stracenia HP. Tutaj już mamy pierwszą tajemnicę. Patrzcie to. Patrzcie, co tutaj jest. Co to jest? To są drzwi. Nie wiem, może w ogóle nie widzieliście takich drzwi, bo wiem, że kilka innych youtuberów za bardzo nie interesują się fabułą. Słyszałem od innych, bo ja akurat nie oglądam, ale tu mamy pierwsze drzwi. Na początku myślałem, że to jakieś stworzenia UFO, jakieś, wiesz, metalowe rzeczy, które mogą być mega ciekawe. Ale jednak to są drzwi, skąd to wiem, bo będziemy przechodzić przez trzy pary takich drzwi i ostatnie drzwi sprowadzą nas do bardzo ciekawego miejsca. Ubiorę tylko tutaj sobie Red Breedera, bo bardzo mnie ciekawiło, czy tutaj nie ma jakiegoś sekretnego przejścia. Czy może tutaj jakiś dynamit trzeba rzucić, czasami tak jest. Ale jednak tutaj nic nie ma, więc możemy cisnąć ziomeczki dalej i szykujcie się na naprawdę ciekawe rzeczy, tylko że coś tu się świeci. Dobra, czyli mogą być tu moby przed nami troszeczkę. Musimy przygotować na taką możliwość. I ściągnę oczywiście to co... O! O ty! Skurwysynie, jak mnie jeszcze przestraszył! Leż! Ale mnie przestraszył. Ludzie! O, dobra, tutaj powinny być patyki, jeśli dobrze pamiętam. O, jest jeszcze trzeci! Dam radę go... Nie dam rady go złapać. Wleciał tam w tekstury. O, fuck! Nie! Teraz ja się zbugowałem. Tabletki, zjedz tabletki. Oh my god, mamy bardzo mało tabletek, a to jest źle, bo naprawdę będzie strasznie dużo mobów i to jeszcze moby, których musimy pokonać tutaj, a to może być... Kurde. Co tu się dzieje, ludzie? O fuck.
Staram się o ile mogę, staram się o ile mogę, ale kurde nie wiem, czy to przeżyje. Spadajcie! Idź stąd, kurde! Próbuję nagrywać, ty! No i oczywiście, kurde, zajebiście. Znów mnie klepnął typol. Jak nie przejdę tego, to będę mega wkurzony. Serio będę mega wkurzony, bo normalnie można ich atakować. Gin! Woń mi stąd! Dziękuję. Ktoś tu jeszcze leci? Jeszcze? Oni jeszcze żyją. Oni jeszcze do cholery jasnej Dobra, skip tą część, bo ja po prostu tutaj nie wytrzymam. Dawaj mi to. Jak oni jeszcze żyją? Zabili mnie. Zajebiście. Zajebiście. Powiem wam tak. Już piąty raz. Co oni znowu tu się zrespili? O nie, bo save'a odpaliłem. Ja pierdzielę, no to lipa mega, ale przynajmniej patyki są nowe. Słuchajcie, musiałem, niestety musiałem. Dobrze, musiałem włączyć od nowa, bo umarłem. Po raz kolejny. Czemu? Czy mogę wypłynąć z wody, proszę? Dziękuję. Musiałem włączyć od nowa. Jak widzicie, i tak mam strasznie dużo rzeczy, a pomimo tego, że mam dużo rzeczy, i tak cały czas umieram, więc teraz jednak nie będziemy przechodzić tam koło tego większego moba, bo jest jeszcze jeden taki i naprawdę tamten drugi będzie nam bardzo, bardzo przeszkadzał, więc olejemy tego pierwszego, przejdziemy od razu do drugiego, bo po prostu nie starczy w tym odcinku czasu, ten cave jest naprawdę na kilka godzin, a próbuję wam pokazać jak najszybciej, już godzinę ponad nagrywam, tylko będzie to pocięte na krótszy czas. Zajebiście, oczywiście, akurat, no zajebiście, no po prostu mi się skończył akurat Coca-Cola, kurwa, w tym akurat sekundzie i musiałem się zatrzymać tam, gdzie wszyscy moby były. I ty, kurwa, spierdalaj ty! Jeden. Ty se idź i tam, kurde, się gnój. Jeden gnoju, jeden. No i co będziecie robić? Nic nie zrobicie mi, bo kurde, se idę stąd. Idę dalej. Gdzie? Dokąd? Dobra, jednak będą nas atakować. Ale my się kierujemy w tą stronę. No. Co to jest? Nie do końca w tą stronę chciałem iść. Co to ma być? <laughs> Aha, już wiem, gdzie to jest. A tam swoją drogą jest bardzo fajne miejsce, bo można tam pokampić i pozabijać te moby. Tam właśnie chciałem wejść wcześniej, ale nie wiedziałem jak. Dobra, ten typo tutaj nas, to nas się pruje. Nie mogę nic za bardzo zrobić. Dobra, właśnie pójdziemy tam, gdzie mówiłem. Bo to jest całkiem fajne miejsce, żeby się skampić i żeby bezpiecznie móc. Tylko że kurde bele, nic nie widzę. Nie wiem, czy dobrze idę.
O, super. Super, super. Jest to, jest to i jest to. Idziemy do góry! I teraz możemy ich spokojnie, nie wiem, z łuku. O, z łuku ściągnąć możemy ich na przykład. To by był całkiem, całkiem spoko sprawa. A resztę mobów tam będzie musiało się trzymać. Albo na przykład ich przeskoczymy i pójdziemy dalej, bo też mi się nie chce wieki, wieki tutaj spędzić. Tutaj można pod wodą, znaczy przez wodę przejść dalej. Dobra, jak tak, no tak myślałem, no wszyscy się tutaj na mnie czają, ale my niestety nie będziemy z nimi zadzierać, bo nie ma po prostu czasu i mi się nie chce. Chcę wam pokazać wszystkie, kurde, tajemnice, a te moby już na pewno widzieliście nieraz. Dobra, przechodzimy to. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tu też będą moby, ale też ich przeskoczymy, mam nadzieję, bo po prostu, no, chcę przejść do tego najciekawszego miejsca. O, udało nam się. I tutaj, ludziska, się zaczyna. Naprawdę, zaczynają się naprawdę ciekawe rzeczy. Swoją drogą, Red Breederem zobaczę, czy tutaj nie ma jakiejś tajemnicy. Czy tu jest tajemnica? Czy tu będzie Nie ma tajemnicy. Dobra, <laughs> to wypływamy stąd w takim razie. Dobra, idziemy na górę i idziemy tam właśnie, gdzie chciałem wam pokazać te najciekawsze rzeczy. To, co się męczyłem już 6 śmierciami i 6 reloadami gry, żeby wam pokazać. I godzinę już schodzenia do cave'a, którego już znam. Po prostu nie wierzę, że tak trudno jest przejść tego cave'a, naprawdę. Strasznie trudno, ale się nie dziwię, bo wiadomo, tutaj akurat może być tak, że tutaj znajdziemy tego syna, więc nie może być łatwo. Dobra, tutaj przechodzimy, trzeba mieć ten TNT, na szczęście miałem dynamit, więc przygotowałem sobie właśnie w taki sposób, o. Boom! I możemy przejść dalej. Przejść do następnego cave'a. Uwaga teraz, uwaga, bo to jest cave, który jest bardzo ciekawy. Już jesteśmy przy drzwiach, pierwszych drzwiach. Pokażę wam te drzwi. Tutaj będzie... Ło, to jest strasznie dużo tych małych dzieciaków. Tu są te pierwsze drzwi, tu jest pedest i wszystko. Oh my god, ile tych dzieciaków jest! What the fuck? Czemu ich jest tyle dużo? Czemu jest tak dużo jest? Czemu tu, dobra. Tutaj się skampię. Tutaj się skampię na nich. Ja pierdzielę, tyle dzieciaków nie było tu nigdy. Utrudnili mi grę albo coś. <laughs> Naprawdę. Coś tutaj jest... Otóż nie tak, jak tak nie było wcześniej. Wszystko. Dobra, w każdym razie musimy się ich pozbyć. Coś tu na mnie leci, coś słyszę, jakieś rachy ciachy. Tutaj jest właśnie, mówiłem wam wcześniej, że będziemy po drugiej stronie i jesteśmy właśnie po tej drugiej stronie, od jak mówiłem wcześniej. Gdzie jest? Gdzie jest ten mob? To mnie strasznie ciekawi. Gdzie on jest? Idzie tam, idzie tam. Dobra, na razie nie jestem potrzebny. Na razie musimy te dzieciaki spalić, bo one... No to wiem, że to <laughs> strasznie brzmi, ale musimy ich się pozbyć i już się na nas rzucają. Broń Boże, podpaliłem się sam.
To nie jest mój dzień. To nie jest mój dzień. <laughs> Naprawdę nie jest mój dzień. Ja pierdzielę. Dobra, może, także bym spróbował ich ominąć, ale tutaj jest strasznie dużo mobów i ich trzeba się pozbyć. I wezmę te tabletki, bo ten mob jak nas raz uderzy, to mamy przekipane. Czy to nie jest jakiś ultra mob? On jest trochę, on wygląda trochę To jest ultra mob! To jest jakiś, to jest nowy! Ty! To nie jest ten sam co zawsze, on jest jakiś większy, albo jakaś męska wersja, bo tam jakiś ma głębszy głos, a te inne piszczą. Dobra, niech se biega, niech se biega. Na razie sobie biega i dla mnie to spoko. Zaraz rzucimy w nim... Uuu, te babiesy do nas tu skakują. Nie ma takiej opcji, my friend. <laughs> Dobra, niech se leży. Ej, zrobimy tak, bo nie mamy innego za bardzo O, hello! Ja bym to odpalił, to jakieś dziecko do nas tu podskoczyło. W sumie dobrze, jak będą podskakiwać, możemy się ich powoli pozbywać. Teraz po to właśnie trzymałem ten TNT, żeby tego typa tutaj załatwić. Dobra, leci jeden. Kurde, trochę źle go postawiłem, ale jest okej. Dostał, oberwał. To jest najważniejsze. Drugie leci. Też dostał. I lecimy z Molotowem. Come on, my friend. Molotov is your friend. Gdzie on jest? Jeśli się nie ruszył, powinien być tu. O, jest! Bo strasznie ciemno na moim ekranie, może wy widzicie, ale u mnie naprawdę nic nie było widać. Dobra, teraz się pruje. Póki się pruje, możemy... A nie, już skaszony jest. Jezus Chryste. Uff, nie wiecie, jak to jest stresujące tutaj, bo jak umrzemy i muszę znowu to wszystko przechodzić, to ja naprawdę będę wkurzony. Dobra. Jest tutaj, leci dynamit. Dobra, chuj, leci dwa dynamity. Czemu nie? Żyje? Umarł? Jeszcze jest! Nie wierzę. Dobra, tabletek mamy... Mamy tylko jeden, ale dobra. Dobra, zjem je, bo naprawdę nie chcę ryzykować. Tutaj zjemy też Energy Mixa. Tutaj bym to podsmażył, ale nie mam jak. Może mogę wrzucić flary, może flary jakoś tak. Kurde, jakbym miał ten pistolet na flary, to by właśnie było łatwiej. Bo można ich poszczelić, ich podpalić i o to mi właśnie chodziło wcześniej. Dobra. Musimy to zrobić w oldschoolowy sposób. Będzie to trochę trudno. Trochę się cykam. <laughs> Ale... Oh God, nie wiem, czy to chcę zrobić. Dobra, zrobimy to tak. O! Babysy, dobra, pozbyć się babysów pierw. Tu możemy spokojnie wejść na te dzieciaki i ich pozabijać. O, ekstra. A on nas nie może tykać. O to chodzi, to jest taki safe spot właśnie. Zajebiście. Dobra, podpalimy jeszcze raz. Musimy się go pozbyć, ludziska, bo on mnie serio denerwuje. Gin!
Możesz umrzeć, czy możesz umrzeć, czy spaść, czy już po prostu nas zostawić w spokoju. Jakakolwiek z tych możliwości, bym był bardzo wdzięczny, bardzo zajebiście szczęśliwy. Czemu on się gasi tak szybko? On strasznie szybko... Ty! Zmarnowany molotow, no ja chyba po prostu zaraz zwariuję tutaj. Pal się, gnoju! I po prostu już umrzyj! Dobra, wiesz co? Z kataną spróbuję go raz cyknąć. Nie, nie, nie warte. <laughs> Dobra, fuck this shit. YOLO. Dostał! Oberwał! Dostał ciosa. Chyba. Dobra, dzieciaki tutaj na nas lecą. Pozbędziemy się tych dzieciaków w sumie, skoro możemy, skoro mamy czas. Bo jest ich też strasznie dużo. Dobra, idę walnąć tego typola raz. Podpalony jest, więc muszę spierdzielać! Uhuhuhu. Udało się, udało się. Raz dostał, ale tutaj nie przejdzie. Zastanawia mnie, bo on będzie teraz trochę tak wariował. Zastanawia mnie, czy ja nie mogę go jakoś tak, wiesz, przez tą dziurę zaatakować. Kurde. Ludzie, to jest po prostu masakra. Ten cave jest... Robię to dla was! O, dostał! Fantastic! Prawie zginie! Prawie zginie, come on, come on, trzymajcie kciuki. Zostawcie teraz lajka i zginie. Oh my god! Yes! Fucking yes! Yes! Die, baby! Dobra. Oh my god. I cannot... No, nie wierzę, zrobiliśmy to piąteczkę, ziomeczki, piąteczkę, zrobiliśmy to. Nie wierzę, po prostu jestem w szoku. Ostatnie dziecko. Jeszcze jedno tutaj się chodzi sobie. Tu jest ktoś? Halo, jesteś? Słyszę twoje piski, ryski. Dobra, zrobiliśmy to, mordki. Resztę to będzie prosta droga. Ale się cieszę. To była najtrudniejsza część, jeśli mam się przyznać. A wyobraźcie sobie, że przychodzicie tu pierwszy raz, nie wiecie, o co chodzi. I teraz najciekawsza rzecz. Kurde, myślicie, że forest tylko las? Nie, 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 moi drodzy, nie, nie, nie. To nie jest takie proste. Tutaj w foreście naprawdę są zajebiste tajemnice. No i w sumie tylko u mnie na kanale Stuu Games. <laughs> Dobra, mamy czaszki, czaszki podpaliliśmy i otwieramy tym samym czasem właśnie te pierwsze drzwi. Idziemy na kolejne drzwi. Oczywiście całkowicie teraz otworzą nam, jak przejdziemy do środka i możemy te czaszki wziąć z powrotem, bo w zasadzie te czaszki będą nam bardzo przydatne do kolejnych drzwi, bo musimy mieć co też kłaść na kolejne pedesty. Jeśli dobrze mówię, pedesty to chodzi mi o to coś, co jest tutaj przede mną teraz. Nie wiem, jak inaczej to nazwać. W każdym razie, mordeczki, ciśniemy do przodu. Tutaj będzie trochę hardcore też.
Bo jednak przyszykuję molotowa, bo jednak normalnie załatwiałem tych ziomków TNT, ale jak mówiłem, nie byłem tym razem przygotowany. Dobra, jednego podpaliłem. Oh my god, jak tutaj zginiemy, to naprawdę będę wkurzony. Będę wkurzony. Dobra, idziemy. Okej. Okej, widzę, że się... O, obijcie się wzajemnie, tak jest, dokładnie. I teraz podskoczę do was i zadam końcu. Uhu! Oh my god, what the fuck? Widzieliście to? Co to było? Co to było? Lol, ale się zbugował śmiesznie. To było, nawet jak umrę teraz, to jestem... O, batonik, nice. Nawet jak umrę, to jestem zadowolony, bo to było tak śmieszne, że po prostu... Lol. <laughs> LOL. Ging! Mamy to! Mamy to! Skończymy, kurde, grę The Forest. Nie wierzę. We have completed game, my friends. Zrobiliśmy to, odpalamy naszą pochodnię i tutaj... Nie, ktoś, co to jest? Noga? Żyje ktoś jeszcze tutaj? Batonik kolejny, super! Kolejny pedest, kolejne drzwi. Idziemy, idziemy coraz dalej. Energy Mixa? Nie mogę zrobić Energy Mixa? Zjadłem Energy Mixa. Aha, widzę, o co chodzi, dobra. Też te snowberriesy sobie zjem. I dobra. Mamy tak, kolejna czaszka. Wrzucamy raz. Potrzebne tylko trzy rzeczy, żeby wrzucić na te pedesty, żeby się drzwi otworzyły. Mam też kamyki, więc już czaszek nie będę zbierać niepotrzebnie. Teraz wchodzimy do pięknego cave'a, do pięknego cave'a. Ten cave jest naprawdę ślicznie zrobiony. Tutaj akurat nie ma mobów, ale bardzo ładnie wygląda. I tutaj właśnie doszedłem na tym live streamie, jako pierwszy na świecie odkryłem to miejsce. Znaczy, z tego, co widziałem na internecie, nie? Może ktoś tu jeszcze był, wiesz, na singlu gdzieś, który nie mógł nagrywać, ale jako... A tam jest w ogóle, to jest piękny cave. Tutaj jest tyle ładnych rzeczy, tutaj mamy piękne, jak widać, to niebo jest naprawdę śliczne. Ale nas interesuje teraz to, co będzie, kurde, szykujcie dupy, szykujcie się na coś zajebistego. Wchodzimy do kratera, który jest na samym środku naszego foresta. Miejsce, gdzie wszyscy, nikt nie wiedział, jak tu wejść. Ale ja to, kurde, znalazłem, bo jestem, kurde, no wiecie, jak się przyłożę do czegoś, to nie zatrzymuję się, póki tego, kurde, nie skończę. Proszę państwa. Czekaj, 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 zrobię to. Proszę! A nie, nie, trzeba więcej włożyć na to. Dobra, okej, przepraszam. Proszę państwa. Ladies and... Nie, okej, czekaj, muszę jeszcze coś tu położyć, spoko. Przepraszam, nie wiedziałem. Gdzie? Gdzie? Nie mogę? Dobra. Ladies and gentlemen, my friends, I am presenting to you Das Krater. O, oczywiście weszliśmy w nocy i nic nie widać. Już 2 godziny nagrywam ten odcinek, ale w końcu mogę wam pokazać, co jest w kraterze. Więc moje ziomeczki, tak jest, jesteśmy w kraterze jako pierwsi, możliwe, że nawet na internecie tutaj odkryte. I właśnie generalnie jak to odkryłem, to jeszcze nie było tutaj tego wejścia, tylko były te drzwi, ale jak był update, to od razu tu przyszedłem sprawdzić, czy właśnie będzie tu coś ciekawego. I tutaj spełni się taki gruby mob. Gdzie on jest? Tam jest właśnie ten gruby mob. <laughs> A on nie jest zbyt silny, on nie jest za silny ten mob akurat, on po prostu tak wbiega w nas i nas atakuje, ale jak widać, pierwszy, kurde, pierwszy jak na YouTubie, pierwszy, tylko że pierwszy do, kurde, do dziury ludziska. Mamy to, ale to nie jeszcze koniec, to jeszcze nie wszystko. Mam jeszcze kolejną tajemnicę, ale na tej tajemnicy będzie się kończyło, bo mamy tutaj, jak ubierzemy nasz Red Breeder, ubiorę go od razu, mamy tutaj w środku, w samym środku tego kratera mamy jeszcze dziurę. I co będzie w tej dziurze? Dowiecie się, jeśli będzie 20 milionów łapek w górę. Nie no, żartuję, jeszcze nie można tam wpłynąć, bo pewnie będzie w kolejnym update'cie, jest zablokowany wstęp wpływania tam, ale kto wie, może tam będzie, kurde, nasz synek albo jakieś inne ciekawostki, które będą nam ujawniać historię i fabułę The Foresta. Mordeczki, dzięki za oglądanie. Wbijcie, kurde, miliard łapek tutaj na ten odcinek, bo po prostu by było zajebiście i osiągnęliśmy achievement, a ten achievement zasługuje na lajki, komentarze, subskrypcje, cokolwiek. Widzimy się w następnym odcinku Foresta, gdzie będziemy robić inne ciekawostki i inne ciekawe i fajne rzeczy. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się w następnym odcinku. Yo!